Siemanko. Jedziemy do Warszawy w proteście. Dojeżdżamy do Bieniewic. Tam zbór. O, proszę, będzie drogowskaz. Już kilku okolic się zjechaliśmy. I ruszamy. Zaraz dołączymy do strajku, bo już mamy do Bieniewic dosłownie parę minut. Będzie jechało się wolniej. Dojedziemy do Warszawy, pokażę wam, o co chodzi. Tam no, zobaczcie, w lusterkach ciągników jeszcze tam jest z tyłu head. Prowadzi na żółta Skania, jak i na Skierniewicach, także włączę się później, na razie. Jesteśmy w Bieniewicach. Zobaczcie tu. Zobaczcie, jadą cały czas.
Do 16 to pewnie nie dojedzie.
Dobra, później się włączę. Zbiórka przed wyjazdem.
Leszek, ta kałuża to jest symbol stojącego rolnika nad przepaścią.
Ale go w wodę wpierdoliły.
No bo mogli stanąć gdzieś indziej, nie?
Wyjeżdżamy z Bieniewic na trasę 92 do Warszawy. Policjanci ładnie pilnują, współpracują. Nikt nic tutaj nie. Proszę bardzo. Dobra. Gdzie tam? Słuchajcie, włączam się do ruchu, bo mnie chłopaki zrypią. Na razie. Jedziemy. Pomalutku jedziemy. Ludzie wychodzą ciągnikami. Tam widać traktorki przede mną. O. Tu ludzie powychodzili do drogi.
No i jedziemy dalej. Do Warszawy mamy 34, do Błonia 4. Jedziemy, nie przynudzam. Na razie. No i dojechaliśmy najdalej jak mogliśmy do Bronisz, do zjazdu na giełdę na Bronisze. Jedni wracają, jedni jadą. Staliśmy tu z godzinkę w obie strony. Jest najechane, tylko żeby to jakiś przyniosło skutek, to by się wszyscy cieszyli, tak? Ale no nie wiem. Dojeżdżamy do skrzyżowania, które mamy zawrócić, bo do samej Warszawy nam nie dali dojechać. I trudno. Ciągnikami nie dali nam wjechać. No. Dobra, słuchajcie. Nie truję wam więcej. Taka relacja. Na razie, trzymajcie się, cześć.